Zabawki, przepraszam, kurczę, sam zapomniałem, co napisałem, ale numer. Gdzie ja to mam? O, tu jest. Zabawki wroga, zabawki wroga. Już wam tłumaczę, o co chodzi. Wczoraj powiedzieliśmy, że... Kurde, czekaj, nie tą rękę animuję, muszę drugą zanimować. Moment. O, dobra. O, teraz jest dobrze. Dobrze, okej. <laughs> Dobra.
Kowo, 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 kowo.
Kawał przypierdoli.
Kowo, kowo, kowo. Ale to nie. Natychmiast do nas proszę jakąś zgrabną, zdecydowaną, okrutną kamratkę, bo nie mogę bić baby.
Wojtku, czy mógłby pan na chwilę zdjąć furażerkę?
Tak, proszę bardzo. Łysy.
Nie, łysy, ty masz fajną taką.
Kochani, łysieje
Fajnie. Ale delikatną masz skórę, fajną.
od 30 roku życia. Furażerka jest manifestem politycznym.
Ta furażerka jest po to, żebyście niektórzy mogli go poznać na ulicy, bo Wojtek któregoś razu poszedł bez furażerki i nie mogli, słuchajcie, nie wiedzieli, czy to on, czy nie on.
Tak, poza tym na niej... <laughs> Słuchajcie, na furażerce są trzy symbole.
<laughs>
Symbol
Mieczyk Chrobrego.
Chrobrego, orzeł wojskowy polski z trupią czaszką, czyli postawa jak najbardziej anarchistyczna, rebeliancka dywizjonu Huzarów Śmierci, straceńców, ale jakżeż pięknych.
Z?
Zakładam. Mogę? Zapytaj się, czy mogę założyć. Mogę? Mogę.
A chcesz? Możesz, nie, możesz chwilę posiedzieć bez.
Nie, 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 słuchajcie, nie. Mogę posiedzieć bez, ale to jest służba, a drużbie to w czapce. Nie, jak to było? Drużbie to w czapce służba, o, po prostu.
Wojciechu, załóż czapkę.
No, ale się zdziwili kamraci, nie mogę złożyć.
Czapkę załóż, Wojciechu. Ta jest moja wartość.
Ty wiesz, co zrobi,
Mnie to tam, wiesz...
Tomasz Dąbrawa?
A niech se robi, co chce.
Te zdjęcie tej...
Będzie nie, bo na jaszczurasce są konkursy jaszczurczych nakryć. I będzie jakaś czapka przeciwko ciebie bez czapki teraz.
A. Dobre, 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 dobre.
Ostatnio jest ten prusacki hełm, co tam na tym...
Pickelhauba.
No i co?
To.
I ta.
I budionówka, budionówka.
I uszatka, budionówka, ta. Panie Wojciechu, nadaje się
Tatemu będzie, oj dira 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 dira, jak chodziła na żołędzie, oj dira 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 dira, zawsze z sobą chłopców brała, byle więcej nazbierała, oj dira dira, oj dira dira, oj dira dida. I że coś tam Jacek wspinał się na dęby, oj dira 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 dira, ona dała jemu gęby, oj dira dira. No i tam było, już nie znam, że ona mimo, że tato ją zabezpieczył, Żona była zabezpieczona, to niestety zaciążyła, bo jakże chronić skarbu tego, gdy każden ma klucz do niego. Oj dira dira, oj dira dira, oj dira dida. <laughs>
Zobacz, jak, ale też mamy ciepłe, cały czas wpływają do nas ciepłe głosy, na przykład taki.
No. No.
Dobrze wam tak, w końcu się doigraliście stulejarze, karma wraca, tylko o kaszę żebrzecie, wstyd. Czasami trochę BHP i zadbania o własne i cudze zdrowie wystarczy. Mogłeś zabić sąsiadów, osa. Pozdrawiam cię serdecznie, przyjacielu.
Jak to mogłeś sąsiadów zabić?
Obyś ty zadbał o swoje BHP.
A kto? A zaraz, a to nie była twoja burza?
To nie ty żeś piorun nasłał?
Właśnie. Kurde, bo to tak coś wygląda. A zaraz, dlaczego on nas wyzwał od stulejarzy? I to jest kurwa, nie mogłeś nas normalnie od chujów wyzwać, tylko musiałeś nas od stulejarzy?
Czekaj, czy ty masz problem ze stulejką?
Nigdy nie miałem.
Ja jako dziecko miałem, więc jestem obrzezany poniekąd, bez napletka, ale to, czy to znaczy, że jestem stulejarz? To tylko jest tuning.pl, nawet lepiej działa. Nawet myślę, że mi trochę zazdrościsz, stulejarzu.
Kurde. Nigdy mnie nikt w życiu tak nie obraził.
Od stulejarzy ci nie wysłał?
To.
No to właśnie zostałeś stulejarzem.
Kurwa, ja mu da. Słuchajcie państwo, problem jest inny.
Piotruś, przewodniczący Solidarności.
A Dominik, jak on się nazywa, ten szef od Związków Zawodowych Górników, ten, który jak widział Bieńkowską, to mu się oczka robiły przymglone. To najlepsze, co było w twoim życiu, chłopie. Jakżeś chciał wyruchać Bieńkowską. To wszyscy w Polsce widzieli. To przez ekran się przebijało. I to jest na twój plus.